Aloha! Kupno pierwszego ukulele to moment wielkiej ekscytacji. Często bywa tak, że świeżo upieczeni ukulele maniacy po powrocie do domu z wymarzonym instrumentem zastanawiają się, jak dalej ugryźć temat. Otóż chyba najlepszym wyjściem jest przećwiczyć kilka podstawowych akordów A, G, C czy F i spróbować zagrać kilka prostych piosenek opartych na tych właśnie podstawowych akordach. Uważam, że na samym początku nie warto łapać się naszych ulubionych piosenek, bo osoba początkująca, widząca garść bardziej skomplikowanych akordów czy bić, może po prostu się zniechęcić. Jakie więc piosenki polecam na start, tak by z uśmiechem na twarzy zaprzyjaźnić się z instrumentem i się nie zrazić? Pierwsza piosenka z prostymi akordami i biciem to Megiera od Sławomira. Chyba każdy z was zna. Akordy to A-moll, F-dur, C-dur oraz G-dur. Gramy tak samo zwrotkę jak i refren. Pełną lekcję możecie znaleźć na naszym kanale. Drugą moją propozycją jest kawałek TNT od AC/DC. Tutaj mamy tylko trzy akordy: A-dur, C-dur i D-dur. Trzecią opcją, którą warto rozważyć na początku przygody z ukulele, to Zegarmistrz Światła Tadeusza Woźniaka. Przez całą piosenkę gramy cztery akordy: A-moll, G-dur, D-dur, C-dur. I jedno banalnie proste bicie. Kolejny ciekawy i prosty kawałek to Andzia oddziału zamkniętego. Nie będzie nam nic więcej potrzebne oprócz akordu G-dur, C-dur i D-dur. Ostatnia piosenka w tym zestawieniu to na pewno znany wam wszystkim Czarny chleb i czarna kawa. Prościutkie bicie i tylko trzy akordy: A-moll, C-dur oraz G-dur.
Instrument na test dostarczył sklep muzyczny Duet, ulica Legionowa 9/1, lokal 128, Białystok. Największy wybór ukulele na Podlasiu.
Oczywiście jest więcej piosenek idealnie nadających się na pierwsze obcowania z instrumentem. Ja podałem tylko 5, resztę możecie dopisać w komentarzach. W ten sposób możemy razem stworzyć naprawdę ciekawą i pomocną setlistę dla osób zaczynających przygodę z ciekawym instrumentem, jakim jest ukulele.